Cześć! Słuchajcie, jedziemy sobie dzisiaj z recenzją ostatniej anonymusowej Beretty. I przy okazji będzie to ostatnia replika, jaką wypożyczył mi do nagrania w ostatnim czasie. Było to aż sześć pistoletów. No i właśnie dotarłem do dna skrzyni, którą ostatnio od niego przywiozłem. I wygląda na to, że tutaj nasza współpraca na jakiś czas się niestety zakończy, ponieważ wydawałoby się nieprzebrane, nieskończone wręcz zbiory Anonymousa jakoś tak się złożyło, że się wzięły i wyczerpały. Nagrałem wszystko. No, prawie wszystko, a o tym prawie może jeszcze kiedyś usłyszycie. Zobaczymy, tymczasem dzisiaj mamy tą ostatnią M dziewięć. No i powiem zupełnie szczerze, że będzie to godne zwieńczenie całej tej anonymusowej serii, M dziewięć w sumie również, ponieważ nie jest to kolejny wypust od K J W, W E, Tokyo Marui, S R C i tak dalej, i tak dalej, tylko coś troszeczkę bardziej egzotycznego, coś co przykuło mój wzrok już na samym początku, gdy tylko tą klamkę ujrzałem, bo prezentuje się dość ciekawie. Zobaczmy więc, czy tylko ciekawie się prezentuje, czy również ciekawie działa. Beretka od G and G. Oto ona, szanowni państwo. Dość nietypowo wyglądający pistolet, nietypowo jak na platformę, którą ma naśladować. Właściwie nie jest to replika jakiejś Beretty, jest to ich własny wytwór. Troszeczkę nawiązujący, no właściwie dość mocno nawiązujący, rzecz jasna do A trójki, ale jednak nie do końca. Mamy tutaj dość autorski, niespotykany design. No i myślę, że od razu trzeba się mu przyjrzeć, ponieważ no, nie mamy tutaj zasadniczo palnego pierwowzoru, a więc zacznijmy tą recenzję klasycznie, rzecz jasna od spraw zewnętrznych, od spraw wykonania. No i tutaj na pierwszym miejscu kilka drobnych zaskoczeń. Po pierwsze, wszystkie elementy są wykonane dość podobnie, mam tu na myśli duże elementy, a więc zamek i ramę. Są wykonane podobnie, bo są wykonane z tego samego materiału. I uwaga, nie, nie jest to metal. Yy, powiem szczerze, że na pierwszy rzut oka no, nie widać tego, że pistolet jest z plastiku. W przeciwieństwie do M dziewięć od Tokio. Natomiast tak, tutaj mamy naprawdę fajne wykończenie, imitujące trochę jakąś taką e, proszkową farbę, a plastikowość wychodzi nawet nie przy dotykaniu pistoletu, e, a w momencie, gdy przyjrzymy się e, różnym miejscom, niedoróbkom delikatnym, w sumie jednej, no bo tutaj jest taki zadziorek, który wygląda bardzo plastikowo, bardzo wtryskowo również, e, jakaś taka wada. Natomiast poza tym Te elementy są wykonane naprawdę bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Są dość równe, dość równe, ponieważ coś nam tutaj delikatnie faluje w miejscu, gdzie są oznaczenia producenta G and G Armament Made in Taiwan. O, raczej nie jest to nawiązanie do jakiegoś palnego pierwowzoru. I tych oznaczeń generalnie jest tu dość sporo. Powiem szczerze, no bardzo mi się to podoba. Nie wiem czemu, skąd taka decyzja, żeby zrobić ten pistolet akurat z tworzywa. On w dodatku jest relatywnie nie najlżejszy jak na beretkę i ja osobiście po prostu nie miałem odczucia, że to jest plastikowy pistolet. Natomiast dziwię się, dlaczego faktycznie plastikowy jest. Kompletnie tego nie rozumiem, bo G and G robiło już metalowe repliki, z reguły dość nędzne. No powiedzmy sobie szczerze, te ich gazówki, pistolety wychodzą im mocno średnio, począwszy od Colta, kończąc na G T P dziewięć. S M C dziewięć faktycznie był fajny, bo co ciekawe, od krótkiej pistoletowej wersji różnił się tym, że miał mechanizm ze stali, a pistolet nie. I to było bardzo dziwne. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tej oto beci. Natomiast tak, co tu jeszcze można powiedzieć? Można powiedzieć o nawiązaniach do, no właśnie, palnego pierwowzoru. Zamek raczej ma w jakiś sposób przypominać typowy, klasyczny, standardowy zamek Beretty. Nie mamy tutaj zgrubień jak w Brygadierze. Natomiast lower ewidentnie jest inspirowany już ramą Vertec. Mamy tutaj charakterystyczną, kwadratową dość linię szkieletu i odchudzony chwyt o zmienionym kącie. I teraz uwaga. Moim skromnym, subiektywnym zdaniem ten chwyt to jest najfajniejszy chwyt berettowy, z jakim miałem do czynienia. Jest super wygodny. No fakt, że ja generalnie nie jestem fanem pistoletów o tym mniej agresywnym kącie tego chwytu, ale jest naprawdę fajnie, jest elegancko, dość kwadratowo, ale naprawdę bardzo wygodnie. Okładzinki są fajne, są z takiego delikatnie jakby gumiastego tworzywa. Całkiem fajne to wrażenie sprawia. Fajnie pasuje do dłoni, fajnie również dłoń trzyma te fakturki, no może nie są jakieś super mega antypoślizgowe, troszeczkę jakoś tam szurają, to się faktycznie czuje, ale mimo wszystko nie ma wrażenia, że pistolet będzie się w jakiś sposób kręcił, on się trzyma naprawdę stabilnie. No a poza tym no jest to węższy chwyt niż klasyczna M dziewięć i to już jest dość duża zaleta. To, co mi się natomiast niespecjalnie podoba, to są manipulatory. O ile slide stop jest no, bardzo ładny, Niemalże jakości garderowej, bo w sumie no chyba tylko Guarder robi takie bardziej, powiedzmy, że high-endowe pro elementy do beretek. W każdym razie tak, slide stop jest ładny, ma dobrze zaznaczone kąty, jest równy, nie ma właściwie nic, do czego mógłbym się przyczepić poza jakimiś tam delikatnymi zadziorkami od wewnętrznej strony, to jest kompletnie pomijalne. Natomiast jednak ta blokada, no już taka ładna nie jest. Tutaj już są pod farbą jakieś takie małe, bo małe, ale jednak niezbyt estetycznie się prezentujące kropki. Jakieś wady odlewu, wady materiału, powierzchnia tego elementu jest wyoblana, pofalowana, niezbyt to ładne. Bezpieczniki natomiast, i to w dodatku nie tylko bezpieczniki, do tego jeszcze przejdziemy trochę później, są naprawdę fajne. Wykończeniem bardziej również nawiązują do tej blokady, również mają troszeczkę jakichś takich kropeczek, wżerków, innych rzeczy, ale to już jest mniej wnerwiające niż w przypadku tego elementu. Są dobrze spasowane, jak to w większości beret bywa, więc w porządku. No i kurek również nawiązuje do jednego i drugiego. I ma jeszcze więcej kropek, ale one są bardziej regularne. Powiem szczerze, że nie wiem, dlaczego zrobili akurat slide stop inaczej wykonany i inaczej wykończony, no bo tutaj nawet spust jest też taki glossy, niespecjalnie jakiś równy, powyablany delikatnie. Dziwnie się to prezentuje. Tak samo zresztą mają się sprawy w przypadku przyrządów celowniczych, to znaczy znowu chociażby muszka, jakaś taka falująca, nieładna, ewidentnie się tutaj po prostu do tego nie przyłożyli, ale ma miejsce na śrubkę dociskową, więc jest blokowana. Niesamowita zaleta. Pistolet spasowany jest, powiedzmy sobie szczerze, średnio. Mniej więcej jest to odpowiednik K J W w wersji plastikowej. Zamek się kręci po osi lufy, nie jakoś potwornie, natomiast no to nie jest jakaś super półka. Chodzi góra-dół, chodzi na boki i po prostu się calutki kręci. Nie jest to dramat oczywiście, natomiast no, słychać to, nie można tego pominąć. Nie jest to tak irytujące, jak gdyby to był metalowy pistolet, bo to po prostu nie dzwoni, tylko robi kl, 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 takie kluchowe trochę. <laughs> No w każdym razie wiecie, co mam przez to na myśli. Przejdźmy do pracy na sucho w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o zespół ruchomy, bo tutaj jest pewna, powiedzmy, ciekawostka. Nie jestem pewien, czy aby na pewno mogę to tak nazwać, ale pistolet ma lufę typu non-recoil. Plus minus, bo ona no, trochę jakby się cofa, ale trochę tak jakby niekoniecznie powinna. No nie, no to nie jest lufa non-recoil, widzę, że nawet tutaj widać wahnik, który jakoś tam pracuje, czyli powinien pewnie łapać, może łapać wyżej, nie mam pojęcia, no w każdym razie No nie, no ta, ta lufa się cofa. Z tym, że cofa się na bardzo małym dystansie, bardzo leniwie i w porównaniu z K J W czy Tokio, no to to jest <laughs> jakieś takie trochę śmieszne. Myślę, że dałoby się ją bez problemu zrobić w ogóle na stałe, bo ona też ma luzy, też dzwoni, też lata, też się kręci. Natomiast jak to w beretkach, ruch jest bardzo liniowy, bardzo płynny, gładki. Konsekwentnie sobie ten zamek płynie w tył. Tutaj mamy moment jakiegoś przepięcia i jest to chwila, w której zamek przejeżdża przez kurek, który w tym miejscu już ma dość mocno napiętą tą sprężynkę. Natomiast od samego początku no tego przejazdu właściwie się nie czuje, bo zamek po prostu na początku jedzie zdecydowanie ciężej. Ale nadal jest to praca berettowa, nadal bardzo gładka, liniowa. Nie spodziewałbym się w pistolecie tego typu czegokolwiek innego. Przejdźmy do pracy mechanizmu i tutaj zacznijmy od bezpiecznika. Skoro mam napięty kurek, to pokażę Wam ciekawostkę. Tada! <laughs> Mamy tutaj dekoker, którego zwykle w berettach nie ma, natomiast w tej jest. Wiem, że zdaje się W E robi dekokery, nie chcę walnąć jakiejś gafy, bo berettę od W E miałem bardzo dawno i chyba też różnie to u nich z tymi dekokerami jest, nie jestem pewien. W każdym razie one w przypadku palnych pierwowzorów raz się pojawiały, raz nie, najczęściej po prostu nie. No a tutaj wzięli i zrobili. I spoko, jak najbardziej dodatkowy feature, jak dla mnie to jest zawsze całkiem fajna rzecz. Natomiast jednak wróćmy do samego w sobie spustu, tryb double action. I tutaj zaskoczenie na plus. Po pierwsze, spust jest relatywnie fajnie spasowany, prawo-lewo trochę chodzi, ale nie tak jak chociażby właśnie w Tokio. Jest tu ruch, jest dość twardy, natomiast sam w sobie spust w trybie double action jest leciutki. Nie jakiś super lekki może, jest właściwie jak w Tokio. Właściwie jak w Tokio. Absolutnie nie jest to poziom jakiegoś K J W czy innego K W C. Nawet w tym double action, chociaż jest oczywiście strasznie długie, dałoby się całkiem skutecznie strzelać co strzał. Pretravel jest niewielki, docieramy do jasno określonej ściany, jakby nie patrzeć, mimo wszystko jest to double action. Długa, długa, długa droga. Bez wyraźnego momentu zwolnienia kurka, jeszcze ze dwa trzy milimetry over travela. No jak to w double action, jest to po prostu długi spust. W single action natomiast mamy pre-travel, standardowo jak na beretkę przystało, już podparty dość mocnawą sprężyną. Docieramy do ściany jasno określonej, zaznaczonej, trochę płynącej, nie za długiej jak na berettę.
No nie wiem, czy mogę powiedzieć, że ta ściana jest jasno określona. Jak się delikatnie do niej dociera, to faktycznie jest, natomiast no sama w sobie praca właściwa tego spustu jest płynąca, ślizgająca się, ale taka no twardawa. Delikatnie twardawa faktycznie. Overtravel nadal tu jest. Resecik. O! Najlepszy reset berettowy, z jakim miałem do czynienia. Z je-, jego z reguły się kompletnie nie czuje pod palcem. No wcale. Słychać, ale kompletnie nie wiadomo. A tutaj faktycznie jest to drgnięcie. Agresywne, wyraźne. Ten spust się w pewnym momencie zatrzymuje delikatnie. Super. Super, super, super. Może nie jak w high-capie, ale powiedzmy, że ma całkiem niedaleko. No dobra, słuchajcie, pistolet z zewnątrz omówiony, praca na sucho również za nami, a więc teraz coś, czego się trochę boję, czyli zajrzymy sobie do środka i sprawdzimy, jakie abominacje tam na nas czyhają. Wow. Ta blokada ma bardzo mocną sprężynę, naprawdę o, jest potężna. Jeśli chodzi o zamek, mamy tutaj urządzenie powrotne, które o, bardzo łatwo się wyciąga, fajnie. Yy, sprężyna jest podzielona na dwie sekcje, czyli mamy taki odbojnik, niekoniecznie tu potrzebny, no bo pistolet ma jednak plastikowy zamek, nie trzepie jakoś strasznie mocno. Yy, ale tak ma prawo to działać całkiem fajnie również. I między tymi dwoma sprężynkami jest taki mosiężny pierścień. Prowadnica jest ewidentnie ze znalu, nawet tego nie sprawdzam. Zobaczmy lufę. Ciekawe, czy trzeba tą nakrętkę odkręcić. Chyba nie, chyba tak. Nie. A to ciekawe, tego się nie spodziewałem. Gwincik w tej lufie jest naprawdę króciusi. Jak na długość tej nakrętki, no to spokojnie mógłby być co najmniej dwukrotnie dłuższy, albo jeszcze nawet trochę. Czy teraz łaskawie uda nam się wydłubać to? Tak. No i jest sobie zespół da fuck lufy. I ten wahnik działa jakoś turbo dziwnie. I tu jest od razu gumka goła. Yy, no to jest zupełnie co innego niż w standardzie Tokio. Zupełnie co innego. Yy, natomiast faktycznie, jeśli dobrze rozumiem zamysł konstruktora tego czegoś, to chodzi o to, że tutaj przesuwa nam się lufa zewnętrzna, a komora siedzi na ramie. Czy ja to dobrze zrozumiałem?
No tak. Dokładnie tak to ma działać. Całkiem mądre. Z tego co słyszałem w Berettach Tokio generacji drugiej e, też jest podobny system, ale nie wiem, jeszcze nie miałem z żadną styczności. Ciekawostka. Pozbyłem się tego pina, no i zobaczmy, jak daleko nas ta konstrukcja wpuści. Jako że jest to G and G, no to nie spodziewam się, e, że zbyt daleko. Ok, czyli sprężyna jest zamocowana na lufie wewnętrznej, no i mamy tutaj oczywiście system G and G, jeśli chodzi o regulację hopka. Mam przez to na myśli, że no tego się rozebrać nie da. Znaczy pewnie jakoś się da, ale domyślam się, że trzeba mieć jakiś dziwaczny klucz, bo tutaj jest taka nakrętka w środku. Nie chcę tego rozbierać, nigdy tego nie robiłem. Kiedyś próbowałem i no nie wyszło mi to zupełnie. Natomiast to, co jest istotne, no to fakt, że jest to ich autorski system, który z tego, co słyszałem, działa całkiem nieźle, natomiast najprawdopodobniej jest albo w ogóle niemodyfikowalny, albo bardzo trudno modyfikowalny. Regulacja hopka odbywa się tutaj z zewnątrz przez obracanie tą nakrętką, która jest na lufie zewnętrznej i ona w jakimś stopniu albo nasuwa całą lufę wewnętrzną wraz z gumką na element dociskowy, albo z niego schodzi, z tego co pamiętam. Dobrze myślę? Nie. Chyba? Nie wiem. No i jakoś to tam w każdym razie działa. Wydawało mi się, że w S M C dziewięć chyba było tak, albo w Piranii, że ona tak się nasuwała i złaziła śmiesznie, ale no tu chyba nie. Co jeszcze mogę o tym powiedzieć? Mogę o tym powiedzieć to, że oczywiście w momencie, kiedy ten zespół jest zmontowany wraz z lufą zewnętrzną, no to nie da się tej nakrętki przekręcić, więc producent dodaje bardzo widowiskowo wyglądający kluczyk, który prezentuje się jak jakaś szatańska amunicja. Kiedyś wiedziałem, jak to się nazywa, ale już nie wiem. Takie X T P, tylko odłamkowe. I to tu pasuje i tym się o tak kręci. Halo? A, nie można za głęboko wsadzić. Trochę przekombinowane, trochę fajne. No cóż, każdy musi chyba sobie własne zdanie na ten temat wyrobić. Idźmy dalej. Ciekaw jestem, co znajdę w zespole Blowback Unit. W przypadku G N G, cóż, nigdy nie wiadomo. A różne dziwne abominacje oni mają w zwyczaju robić. Z reguły są to bardzo wąskie dysze. No cóż, przekonamy się. Demontaż tego nie powinien być jakiś radykalnie inny od innych beretek, ale... Aha, tu jest imitacja iglicy czy czegoś.
Yy, no, będę się musiał nagłowić. Yy, no, wyjąłem, ale w sumie nie wiem jak. O, śrubka dociskowa, jaka wielka. No wyjąłem, nie wiem jak, więc tym bardziej nie wiem, jak to wsadzę z powrotem, ale jak zwykle w przypadku bezpieczników od Beretty pewnie będzie to niesamowite doświadczenie plus, no bo to jest trochę dziwny system. Czy teraz będę mógł wyciągnąć blowback unit? Yy, nie. Aha, tu są jeszcze takie dwie maleńkie śrubeczki. No i mamy to, zamek jest pusty. Prawie, bo właśnie skumałem, że coś mi tu brzęczy i brzęczy mi rolka bądź łożysko, która se siedzi tutaj. <laughs> Nie mam pojęcia po co. Yy, znaczy pewnie miało to jakoś tam poprawiać, żeby to ładnie śmigało, ale no to jest overkill, kompletny. Po lufie od spodu, no, nieważne. Chcieli, to zrobili. Blowback unit. Po pierwsze tak, no jest tu dziwnie wyglądający element bezpiecznika, bardzo delikatny. Oj, oj, nie, nie, nie wychodź proszę. No, takie oto maleństwo. No, nie wiem jak wy, ale ja wolę raczej marujowy trójkąt. Tym bardziej, że Guarder robi stalowy. Urządzenie powrotne, znaczy zespół powrotny, to są <clears throat> skaczące dwie sprężynki wraz z prowadniczkami. Dobra. Już mi się to nie podoba. No i jest tłok aluminiowy i jest to, uwaga, pierwszy tłok w Beretcie, jaki widzę, który ma jakąkolwiek śrubkę, a który nie ma po prostu odlanego trzpienia. Ciekaw jestem, co ja tam znajdę, czy to jest... No, wiele nam to nie pomogło, bo to jest cały jeden element. To znaczy faktycznie no, w blowback unicie, czy czymkolwiek, jak zwał, tak zwał, jest gwint, natomiast sama w sobie głowica jest po prostu nasadzona na tłok i sobie tu siedzi. Dysza. Chyba ma delikatną dość sprężynkę, bo coś mi tutaj przed chwilą zabrzmiało. No i chodzi to tak, jakby było szczelne. Sprawdźmy więc. O. sto procent. No, to im się udało. Jeszcze ją sobie zmierzmy, o ile znajdę suwmiarkę jakimś cudem. No i to mi się zaczyna podobać. Mamy tutaj niemalże czternaście milimetrów, czyli już nie będzie to taka padaka jak chociażby Pirania, która miała chyba trzynaście i to było, no, drobne nieporozumienie. Trzeba to teraz poskładać. Czyli widzimy się pewnie za godzinę. E, wiecie co? Nie było tak źle. Zupełnie szczerze, no bardziej się namordowałem przy T M C niż przy tym G N G. Więc całkiem spoko. E, dajmy spokój zamkowi, przejdźmy do lowera.
No i po pierwsze, czy mamy tutaj jakiekolwiek ślady jakiegokolwiek standardu? Czy Gen dwójki? Nie wiem, bo nigdy żadnej na oczy nie widziałem. Natomiast to, co jestem w stanie powiedzieć z całą pewnością, to to, że nie jest to klon Gen jedynki. Ponieważ mamy tutaj trochę różnych fajnych, ruchomych elementów. Między innymi no właśnie ten, ten dynks, który nie wiem, co miał robić. No, jest sobie <laughs> takie coś. Jest zbijak, ale co istotne, jest jeszcze jeden element, którego w Gen jeden od zawsze bardzo brakowało, czyli blokada zbijaka. Cyk i wraca. No i tak skonstruowany mechanizm ma prawo i potencjał działać odpowiednio, w przeciwieństwie do wszystkiego generacji pierwszej poza replikami z plastikowym zamkiem. W każdym razie tak, no jest ta blokada zbijaka i spoko, ale teraz zejdźmy na ziemię i się jej przyjrzyjmy. Jest cieniutka w tym miejscu, w sensie no tamtego materiału jest dość niewiele, blokady już potrafią padać w high-capach, tutaj myślę, że stanie się to samo. Yy, zbijak, no tu już w ogóle jest taka odstająca blaszeńka, malutka, cieniutka, w bok wysunięta w prawo. To też jest coś, co moim zdaniem może walnąć. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No w sumie chyba tyle. Pod dziwnym kątem trochę kurek tłucze w zbijak, no ale powiedzmy, że to jest mało istotne. Magnes. Gdzie jest magnes? Tu jest magnes. Steel checker. Stal nie, stal nie, stal nie. Zero stali, szanowni państwo. Poza sprężynami. Ech. No nie prezentuje się to przesadnie kolorowo, powiem szczerze, no. Pistolet ma niestandardowy mechanizm zrobiony ze znalu. Mechanizm, który moim zdaniem ma potencjał, żeby gdzieś kopnąć w kalendarz tu i ówdzie po pewnym czasie. Ten znal też nie wygląda jakoś fantastycznie, nie jest pokryty chromem ani czymkolwiek takim, nie jest galwanizowany, tylko po prostu sobie jest. To to <laughs> dalej, nie wiem co to jest, ale nieważne, już nie będę się nad tym zastanawiał. No bez fantazji, no po prostu niestandardowa klamka, która zdechnie. Co tu dużo gadać. No dobra, zamek wrócił na swoje miejsce, a więc teraz przyjrzyjmy się magazynkowi. No i o ile w przypadku pistoletu jasne jest, że jest poza standardem, o tyle w przypadku magazynka no to w ogóle nie ulega wątpliwości w żadnym wypadku. No to nie przypomina żadnego innego magazynka do czegokolwiek w sumie, nie tylko do Beretty, tylko do czegokolwiek. I trudno się dziwić, bo G and G absolutnie zawsze robi własne magi. Jest to strzał w kolano, powiedzmy sobie szczerze, głównie dlatego, że te magi są po prostu trochę nędzne, jednak przede wszystkim jeśli chodzi o dolny zawór, który nie ma uszczelki i to nie jest dobrze, że nie ma uszczelki.
Poza tym jest tu wielka stopka pod dziwnym kątem umieszczona, w związku z powyższym poprawnie nabić ten magazynek jest bardzo trudno. W ogóle jakkolwiek powtarzalnie nabić ten magazynek jest bardzo trudno, bo on zawsze ładuje chmurą gazu. I nie wiadomo, czy akurat udało się trafić w zawór i on puszcza gaz, bo puszcza gaz, czy żeśmy trafili w obudowę tego zaworu i ten gaz wcale do magazynka nie wchodzi. No więc nabijanie tego jest wyjątkowo niefajne. Chyba tyle na temat magazynka. No, magazynek jak magazynek. Ma wcięcia z obu stron jeszcze, czyli być może da się przełożyć zwalniacz magazynka. Mogłoby się dać, już nie będę tego sprawdzał, na drugą stronę, bo w sumie pewnie to drugie wcięcie jest tu nie bez powodu. No dobra, słuchajcie, przyszedł czas, żeby sobie sprawdzić, jak śmiga beretkę od G and G. Przypominam, że z plastikowym zamkiem, z dyszą czternastką oraz z blokadą zbijaka zaworu. Double action, najpierw powolutku zobaczymy, czy strzeli. No strzeliła. Oj, ten resecik lubię, lubię go. I tutaj troszeczkę zdziwko, ponieważ pistolet działa bardzo G and G-owo. Może nie aż tak jak Piranha czy G T P dziewięć, natomiast faktycznie ta praca jest troszeczkę ślamazarna, troszeczkę rozmyta, jak na tak lekki zespół, jak na dyszę czternastkę, to nie jest agresja, która mogła faktycznie by się tutaj przejawiać, agresja pracy, tylko no, on po prostu strzela. Blowback jest niewielki, pistolet dość szybko traci ciśnienie, mam wrażenie, no dobra, w sumie nie wiem dlaczego, no ale tak jakoś jest, że dość szybko ten blowback przestaje być jakkolwiek agresywny, o ile możemy mówić o agresywnym blowbacku w przypadku tego pistoletu. To właściwie nie jest odrzut, tylko uczucie pracy, natomiast nadal ona robi pełne cykle, nadal się blokuje w tylnym położeniu po ostatniej kulce, e, więc już to funkcjonuje lepiej niż generacja pierwsza. Mogłoby działać jeszcze lepiej moim skromnym zdaniem, e, ale nie działa. No, pistolet strzela, nie jest fantastyczny. No, ta taka dziwna beretka G N G-owa. Chcieli, to zrobili. I szczerze powiedziawszy na ten temat chyba tyle. W kwestii podsumowania, dla kogo taki pistolet, dla kogoś, komu bardzo się podoba. Mam wrażenie, że to jest kwestia dość często pomijana przy wyborze jakiegoś pistoletu albo przy skreśleniu go. Są klamki, które No nie są jakieś fantastyczne, strzelają, ale powiedzmy, że i tak się je z jakiegoś tam powodu odrzuca, no bo są lepsze. Natomiast no to jest nietypowo wyglądający pistolet. Nie jest typowa M dziewięć, to nie jest nawet A trójka, tylko coś troszeczkę bardziej skustomizowanego i to się prezentuje całkiem fajnie. Działaniem, no strzela. Moim zdaniem na pewno nie jest wart swojej ceny, bo te beretki no, są po prostu drogie i tyle. Yy, że padnie, no to padnie. Jako boczniak przez jakiś czas na pewno pociągnie, jeżeli faktycznie nie będziemy go jakoś strasznie katować. No i cóż, w tej kwestii chyba tyle. Trochę się zawiodłem. Gdyby ta klamka miała stalowy mechanizm, no to wypowiedziałbym się o niej zupełnie inaczej. Gdyby również działała troszeczkę bardziej zrywnie, to też by była duża różnica. Tymczasem jest jak jest. No dobra, słuchajcie. W tym miejscu kończę ten materiał, ale jeszcze oczywiście zanim go skończę, no to nie mogę nie podziękować Anonymousowi za te wszystkie recenzje, za te wszystkie skrzynie z pistoletami, które mi wypożyczał. Mam nadzieję, że jakaś klamka z jego kolekcji jeszcze kiedyś na moim kanale się pojawi. Na razie jednak temat zamykamy. Jestem niezwykle Anonymousowi wdzięczny za wkład w kanał. Jestem przekonany, że gdyby nie jego kolekcja, to zdecydowanie rzadziej dostawalibyście te filmy, bo po prostu nie miałbym o czym nagrywać. I tym akcentem kończę ten materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał i standardowo, jak po każdym moim filmie, zapraszam na wszystkie grupy na Facebooku. Zapraszam do obczajania kanałów polecanych, które ja Wam polecam, oraz kupowania moich produktów. To wszystko. Dzięki i cześć!